Najgłębsze lekcje życia prawie nigdy nie przychodzą z zamieszaniem. Ujawniają się w pozornie nieistotnych szczegółach, na przypadkową radę dziadka, w uważnym wyglądzie matki, w powtarzającym się gestie sąsiada lub w modlitwie mrukniętej w ciszy pokoju. Te lekcje nie ogłaszają ich znaczenia, ale cicho kształtują nasze przeznaczenie. Jako Żyd dowiedziałem się, że życie nie staje się nieoczekiwane cuda, ale przez małe nawyki, które pielęgnujemy dzień po dniu. Dlaczego więc nie widzimy zmian, których tak bardzo pragnęliśmy? Ponieważ szukamy wielkich znaków i ignorujemy małe kroki, które faktycznie budują drogę. Ubóstwo, osłabienie lub wyczerpanie nie powstają z dnia na dzień. Są to skumulowany wynik niemal niezauważalnych wyborów, które dokonujemy na autopilocie. Wyobraź sobie pojemnik, w którym każdego dnia spada kropla wody. Za miesiąc jest pełny, w ciągu jednego roku przepełnię się. Takie są nawyki, wypełniają nasze życie zarówno światłem, jak i cieniem, w zależności od tego, co zdecydujemy się powtórzyć. W żydowskiej mądrości mówi się, mądry jest tym, który uczy się od wszystkich. Oznacza to, że niezapalone dyskursy zmieniają nasz kurs, ale dyskretne lekcje, które często pozostają niezauważone. Mężczyzna zauważył kiedyś, że jego ojciec blokuje drzwi z dwoma kłódkami każdej nocy. Nie ze strachu przed złodziejami, ale aby pokazać zasadę, rodzina w tym domu była święta. Ten prosty gest został przekazany syna i wnuka, a dziś cenią dom bardziej niż jakakolwiek pensja. Niemal mechaniczny ruch rąk stał się lekcją, która tworzyła pokolenia. Pierwszą niezbędną lekcją, którą musimy pochłonąć, jest to, że organizacja wewnętrzna jest warta więcej niż brutalna siła. Pieniądze mogą się zgubić, zdrowie może zawieść, ale wewnętrzny porządek utrzymuje nas, gdy wszystko inne się załamie. Widziałem mojego dziadka po wojnie, starannie zapisywał każdy wydatków na notatnik każdej nocy. Nie miał fortuny, ale miał metodę. I właśnie ta metoda pozwoliła mu zbudować warsztaty zdolne do utrzymania rodziny. Dzisiaj uczeni nazywają tę dyscyplinę lub samokontrolę. W mojej rodzinie po prostu nazywaliśmy szacunek dla życia. Druga lekcja polega na tym, że uwaga jest naszą najcenniejszą walutą i wydzielaliśmy ją, nie zdając sobie z tego sprawy. Nieistotne wiadomości, puste dyskusje, bezcelowe rozmowy. Są to małe złodzieje, którzy kradną nasze najcenniejsze dobro. Tam, gdzie skupiamy się na naszych wynikach. Spotkałem człowieka, który postanowił codziennie przestać karmić kontrowersje w sieciach społecznościowych. W ciągu roku uratował czas, aby opanować nowy zawód. Jego zdanie ujawniało, przestałem ożywić idee innych i zacząłem karmić moje. W tradycji żydowskiej przypomina to szabat, pewnego dnia uciszyć hałas zewnętrzny i nauczyć się słyszeć głos. Trzecia lekcja uczy nas, że wdzięczność przekształca naszą perspektywę. Kiedy dziękujemy, przychodzimy zobaczyć nie tylko to, czego nam brakuje, ale także to, co już mamy. I kto rozpoznaje swoje własne bogactwa, jakkolwiek małe jak zdolność ich pomnożenia.
Spotkałem osobę, która zaczęła każdego ranka, mówiąc, dzięki za chleb i powietrze. Jego życie nie było łatwe, ale jego szczęście przekroczyło życie wielu bogatych. Współczesna psychologia potwierdza, kultywowanie wdzięczności rozszerza nasze horyzonty. Uwalnia nas od przewlekłego niezadowolenia i daje nam energię do rozwoju. Te ciche lekcje nie są zwykłymi słowami, są to praktyczne działania. Każdy może wydawać się trywialny, ale to szczegóły przepisują nasze przeznaczenie. Organizacja, uwaga i wdzięczność są pierwszymi trzema krokami, które, które, zastosowane dzisiaj, mogą zmienić Twoje życie na zawsze. Nie wymagają pieniędzy, kontaktów ani szczęścia, po prostu uczciwość wobec siebie. Czwarta lekcja, zdolna do przekierowania egzystencji, jest odwagą na początek. Wiele osób trzyma się przeszłości jako ratownik, nie zdając sobie sprawy, że stał się już kotwicą, pracą, która już nie inspiruje, wyczerpanie, nawyki, które kradną lata życia. Wszystko to przekazuje się, do którego przylgnęliśmy do strachu przed nieznanym. Ale prawda jest taka, że zero nie jest celem, to jest brama. W tradycji żydowskiej szabat uczy nas tego. Jeden dzień w tygodniu zatrzymujemy wszystko. I tylko w przerwie widzimy wyraźnie. Tak jest w życiu, ponowne uruchomienie nie zawodzi, ma możliwość zbudowania czegoś lepszego. Widziałem człowieka, który stracił wszystko trzy czasy, najpierw firma, potem rodzina, ostatnie zdrowie. Za każdym razem myślałem, to koniec. Ale za każdym razem, gdy zaczynał się od zera, z pustą kartką papieru, rysowaniem planów i odbudowy krok po kroku. Dzisiaj starsi ma spokojne oczy i cichą duszę. Mówi, każdy z moich zer był darem, ponieważ nauczył mnie budować z większą mądrością. Współcześni filozofowie nazywają tę antifragalność, zdolność do stawania się silniejszym po każdej jesieni. W mojej rodzinie po prostu nazywaliśmy upór tym, który nie kupuje ani nie sprzedaje. Piąta lekcja to sztuka wyboru mniej, ale lepsza. Większość ludzi działa po ilości, więcej towarów, więcej kontaktów, więcej zawodów. Ale prawdziwa mądrość upraszcza. Mój ojciec miał tylko dwie pary butów, garnitur i kilka książek, ale zawsze mówił, lepiej mieć coś, co służy, niż dziesięć, co tylko rozprasza. Obecni uczeni nazywają to esencjonizmem, dla nas była to podstawowa zasada, nie przytłacza życia tym, co nie dodaje prawdziwej wartości. Szósta lekcja ostrzega nas, nie myl pieniędzy celowo. Pieniądze są jak powietrze, konieczne, ale to nie jest cel. Ci, którzy żyją tylko dla niego, zawsze będą biedni, ponieważ wymienia znaczenie dla przetrwania. Poznałem mężczyznę, który pracował dzień i noc w poszukiwaniu zysku. Jego konto bankowe było pełne, ale jego puste oczy. Do pewnego dnia wyznał, jestem bogaty w papier, ale biedny w duszy. Żydowska mądrość uczy, że cel jest wart więcej niż złoto, ponieważ złoto jest pochłaniane w ogniu czasu, ale cel pozostaje.
Wiktor Frankl pokazał światu, że nawet w ciemniejszych okolicznościach człowiek przetrwa, gdy ma jeden z nich. Siódma lekcja polega na tym, że dyscyplina pokonuje talent. Ile razy widziałem, jak jaśni ludzie marnują swoje dary z powodu braku wytrwałości? Tymczasem zwykłe osoby bez wyjątkowych umiejętności stały się mistrzami, ponieważ rozwijały się krok po kroku, dzień po dniu. To nie jest naturalny dar, który tworzy cuda, ale stałość. W domu powiedzieliśmy, to nie ogień płonie szybko, to węgiel drzewny, rozgrzewa się przez długi czas. Obecne badania dowodzą, kto utrzymuje się, nawet jeśli nie masz pożądania, zawsze idzie dalej niż geniusze, którzy rezygnują z w połowie drogi. Każda z tych lekcji wydaje się prosta i właśnie tam znajduje się ich moc. Siła nie jest w złożonych formułach, ale w jasnych zasadach. Zaczyna się w razie potrzeby. Wybierz jakość zamiast ilości. Nie zmieniaj niezbędnych rzeczy do akcesorium. I pamiętaj, wytrwałość jest warta więcej niż talent. Te prawdy nie krzyczą, mówią nisko, ale zmieniają się na zawsze. Nadal istnieje ósma lekcja, zdolna do przedefiniowania miejsca docelowego, zdolność do zachowania uwagi. Żyjemy w świecie, który kwestionuje każdą sekundę naszego spojrzenia i słuchu. Reklamy, alarmistowie, puste rozmowy, niekończące się powiadomienia, każdego dnia jest do bani najcenniejszych, zdolności do koncentracji. Ale kto jest mądry? Uwaga jest energią, a energia zawsze musi być pod naszą kontrolą. Pamiętam sąsiada, który o zmierzchu siedział przy stole, trzymał telefon komórkowy w szufladzie i powiedział do swoich dzieci: teraz nadszedł czas na rodzinę. Nic go nie rozproszyło, ani połączenia, ani hałas ulicy. Usłyszał, zadawał pytania, czytał z nimi. Jego dzieci dorastały bezpiecznie i zrównoważone, ponieważ wiedzieli, że uwaga ich ojca jest jego największą fortecą. Współcześni myśliciele mówią o głębokiej pracy, kiedy ktoś uczy się wyłączyć hałas i poświęcać się temu, co naprawdę ważne, nie tylko produkują więcej, ale żyjesz lepiej. Który dominuje, staje się właścicielem własnego przeznaczenia. W przypadku tego, gdzie jest twoja uwaga, jest twój wynik. Dziewiąta lekcja. Przekształć przeszkody na drodze. Życie jest pełne trudności, ale problem nie jest same trudności, ale sposób, w jaki je widzisz. Dla niektórych są koniec, dla innych początek. Młody człowiek z naszego sąsiedztwa stracił pracę i pomyślał, że to tragedia. Ale zaczął pomagać swoim sąsiadom naprawić małe przedmioty, a następnie otworzył warsztaty, a lata później był znany w całym mieście. Powiedział, gdyby to nie była taka niepowodzenie, nigdy nie znalazłbym mojego powołania. Ten pomysł przypomina zarówno stoicyzm, jak i mądrość żydowską. Przeszkodą jest droga.
Dziesiąta lekcja. Doceń przerwy. W naszej kulturze jest szabat, dzień ciszy, kiedy przestajemy pracować. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że marnuje czas. W rzeczywistości jest to odzyskiwanie czasu. N. Pauza rodzi się jasność. W przerwie widzisz, co naprawdę się liczy. Ludzie dzisiaj biegną bez zatrzymywania się, więc ich życie staje się martwymi kręgami. Ale ci, którzy uczą się zatrzymać, opuszczają koło i podążają w linii prostej. Mój dziadek zawsze mówił, kto wie, jak odpocząć, wie, jak żyć. Te ciche lekcje są proste, uwaga, przeszkody zatrzymują się, ale tworzą osobę, która jest właścicielem celu. Pamiętaj, to nie trudności, które go łamie, ale sposób, w jaki zwracasz uwagę, nie zdając sobie z tego sprawy. To nie hańba go niszczy, ale odmawia poszukiwania w nim ścieżki. I to nie jest praca, która go wyraża, ale brak przystanków. Żydowska mądrość nigdy nie starała się zaimponować wspaniałym słowami. Zawsze uczył niezbędnych rzeczy, zadbaj o to, co masz. Szukaj sens, bez przeprosin. I to nie obawia się ciszy. Te lekcje są ciche, ale w ciszy rodzą się największe transformacje. Złóżmy teraz wszystkie te lekcje. Co łączy porządek, uwagę, wdzięczność, zdolność do rozpoczęcia od nowa, wybór najmniej, ale lepszego, poszukiwanie znaczenia, dyscypliny, zarządzania opieką, transformacja przeszkód w drogę i wartość przerw. Na pierwszy rzut oka istnieje dziesięć odrębnych zasad. Zasadniczo są one jeden, los nie zmienia się od zewnątrz, ale od wewnątrz. Ubóstwo, słabość i zniechęcenie rosną w miejscu, w którym szuka się winnego i odmawia odpowiedzialności. Bogactwo, siła i szacunek samodzielny narodziły się tam, gdzie ktoś zmienia nawyki, nawet jeśli nikt wokół nie wierzy w wynik. Wszystko zaczyna się w ciszy, bez zamieszania, ale to te dyskretne kroki przepisują życie. Mądrość naszych przodków zawsze była zbudowana w małych praktykach. Pisanie wydatków, nawet gdy nie ma nic do wydania, czytaj książki, nawet gdy brakuje czasu, dziękujemy za małe, gdy dusza wzywa do skarg, zatrzymaj się w szabat, gdy świat krzyczy w praca. Te nawyki wydają się nieznaczne, ale sprawiają, że osoba jest właścicielem czasu i architekta swojego życia. Współcześni badacze mówią to samo, tylko z innymi słowami. Niektóre nazywają przeciwfragmentację, stają się silniejsze po ciosach. Inne o wzroście, kiedy każdy dzień jest lekcją. Są tacy, którzy mówią w głębokiej pracy, kiedy uwaga staje się ich najcenniejszym dobrem. Ale w głębi duszy są te same prawdy, co mądrość żydowska zachowana przez wieki. Pomyśl o tym, te dziesięć cichych lekcji nie jest filozofią, są to praktyczne narzędzia.
Zamówienie daje fundament. Uwaga toruje drogę. Wdzięczność zwraca energię. Restart uwolnia się z przeszłości. Wybór niezbędnych rzeczy upraszcza życie. Kierunek daje kierunek. Dyscyplina wprowadza kroki w podróż. Kontrola uwagi wzmacnia wyniki. Przeszkody widziały trampelini. Przerwy przywracają siły. Razem tworzą los, który budujesz. A co najważniejsze, może się to rozpocząć. Nie trzeba czekać w poniedziałek, nowy rok lub inny kryzys. Tylko szczera decyzja, przestań żyć w automatycznym i wybieraj sumienie. Co teraz zrobić? Pierwsze, zapisz wydatki tygodniowe, bez wymówek, bez złudzeń. Niech liczby mówią. Kiedy dojdziesz do miejsca, w którym zmierza twoja energia, zrozumiesz, że ubóstwo nie zaczyna się od braku pieniędzy, ale w lukacz nie widzimy. Drugie, zarezerwuj jedną noc na wiedzę. Może to być książka, wykład lub rozmowa z kimś, kto ma coś do nauczenia. Uczyń ten moment osobistą inwestycją. W naszej okolicy zawsze mówiono, kup chleb dla ciała i książkę dla umysłu, a nigdy nie umarnisz. Trzecie, wyeliminuj źródło szumu, kanał, nawyk, puste zaangażowanie. Poczuj się, jakby powraca czas. Mój znajomy przestał czytać wiadomości rano. Za miesiąc powiedział, byłem spokojniejszy i bardziej produktywny, jakbym codziennie zarabiał dodatkowy czas życia. Czwarte, napisz, co oznacza dla ciebie znaczenie nie dla innych, nie dla społeczeństwa, ale dla ciebie. Bez tej odpowiedzi będzie działał ścieżkami innych. Z nią jej droga staje się jaśniejsza. Piąte, spróbuj przerwy. Pewnego dnia bez biegu, jednej nocy bez telefonu, poranek bez pośpiechu. Zatrzymanie otworzy oczy na to, co kiedyś niezauważone. Pamiętaj, przeznaczenie nie staje się okrzykami ani obietnicami. Zmienia się w ciszy, małe kroki, które wydają się nieznaczne, ale razem budują nowe życie. Nie jesteś słaby, po prostu zapomniał o mocy dyscypliny i znaczenia. Odzyskaj to. Życie nie jest wykonane z niezwykłych chwil, ale z wyboru. Zwykłe S wykonane z niezwykłą uwagę.